Na warsztacie transport Denona D P S jeden. Serwis transportu zakończony, część kalibracji wykonana i teraz dość istotna kalibracja. Ustawienie JITTER. JITTER jest to kalibracja, ustawienie jak najmniejszych strat w odczycie sygnału cyfrowego z płyty. Tu jest specjalistyczny miernik Kikusui właśnie do pomiaru takiej funkcji. I teraz pokażę Wam jedną ciekawą rzecz, będzie to bardzo szybkie i krótkie. Mamy ustawić w taki sposób, żeby te odległości były identyczne. I to, co widzimy na oscyloskopie, to widzimy sobie jakieś tam zmiany minimalne, które nie są bardzo widoczne. Ale możemy to wszystko skorygować na tym mierniku. Zobaczcie, traci synchronizację, podpięty jest sygnał do miernika R F oraz sygnał zegara. Na oscyloskopie prawie widzimy, no załóżmy, prawie to samo, w zależności jak sobie ustawimy jakąś funkcję. W zależności od oscyloskopu możemy widzieć lepiej lub mniej, ale coś tam widać. Natomiast w tym mierniku, korzystając z takiego specjalistycznego urządzenia do pomiaru właśnie funkcji JITTER, czyli jakości odczytu sygnałów cyfrowych, możemy ustawić to, co widzimy w procentach na wskaźniku. Na oscyloskopie niby jest dobrze, ale zobaczcie, osiem procent straty sygnału cyfrowego jakości. Kręcimy w drugą stronę. Poziom przy dobrej regulacji może wynieść nawet sześć procent. Trzeba troszkę z tym powalczyć. Czy ktoś z Was się zastanawiał, ile procent poprawnego sygnału odczyta Wasz odtwarzacz C D lub Wasz transport? Tego praktycznie nie ma możliwości znaleźć tych informacji w żadnej instrukcji obsługi. To jest płyta w tej chwili testowa. Poziom odczytu jest na poziomie sześciu procent utraty jakości sygnału. Zrobię teraz stop. To jest płyta testowa firmy Technics i włożę płytę nagrywaną audio. I zrobimy sobie teraz play. Jest play. Przebieg na oscyloskopie przyjmijmy prawidłowy. No, trzeba by tu troszeczkę powalczyć z ustawieniem oscyloskopu. I zobaczcie, co się stało. Teoretycznie brak synchronizacji. Poziom strat sygnału. Oczywiście muzyka będzie grała. Przy dolnej skali mamy około trzynastu procent. trzynaście procent straty jakości odczytu.
Zrobiłem kilka pomiarów i teraz tak, wkładając bardzo dobrą płytę, nagrywaną, oryginalną, tłoczoną płytę nową, nieporysowaną, straty są na poziomie sześciu procent do sześciu i pół. Wkładając płytę y, audio taką, no troszkę podrapaną, dość mocno, straty wychodzą na około, błąd odczytu wychodzi na poziomie około osiem i pół do dziewięciu procent. Wkładając jakąś płytę nagrywaną, sięga nawet piętnastu procent, a muzyka gra dalej. To jest bardzo istotny szczegół, jeżeli ktoś posiada wysokiej klasy zestaw audio, to słyszy, bo to są te szczegóły, które unika-, znikają z zapisu, których nie otrzymuje później D A C i efekt jest taki, że nagranie traci dynamikę, traci głębię, przestrzeń, detal i szczegóły. Teraz dopiero po podłączeniu oscyloskopu, użyciu płyty testowej i tego miernika można bardzo, bardzo dokładnie ustawić głowicę laserową.